Się, wracamy na scenę, jakieś koncerty dla swoich fanów, gdzie będziemy mogli ciebie posłuchać i oczywiście zasilić swoje oko, patrząc na ciebie, Kasjanie.
<laughs> Bardzo ci dziękuję za te wszystkie komplementy, bardzo mi miło. Wiesz co, czekamy tak naprawdę do końca czerwca na te wszystkie potwierdzenia, czy my rzeczywiście możemy grać, gdzie możemy grać, kto nas zaprosi i gdzie. Także no, liczymy na to bardzo, że pojawią się te koncerty. Gdzieś tam już wstępne telefony dostajemy. Wiem, że na pewno szykuje się koncert pod Częstochową. Wiem, że w moim mieście w Sosnowcu również pojawimy się na dniach Sosnowca, także gdzieś tam powoli te telefony spływają, natomiast na tą lawinę, która mam nadzieję przyjdzie, dopiero, dopiero przyjdzie czas.
No tak, oczywiście. A powiedz mi, jak ty odnalazłeś się w tym czasie pandemii? E, Jakie było twoje główne, główne zajęcie? Śpiewałeś? E, Czym się zajmowałeś? Jak przetrwałeś ten okres pandemii?
Dużo pisałem, dużo utworów pięknych powstało, które również się pojawią na moim albumie. Wróciłem na siłownię, zadbałem o swoje zdrowie, bo <laughs> troszkę się rozhulałem, bo te wszystkie teksty, które powstawały wcześniej, oczywiście były przy dwóch, trzech lampkach wina, więc ileż można tak...
<laughs> Ciągnąć.
<laughs> Tak, i, i w końcu wróciłem na siłownię, mamy swojego trenera personalnego, gdzieś tam pracujemy nad tą sylwetką, także oprócz muzyki również dołączył sport, z czego jestem bardzo,
<laughs>